Kilimandżaro nie przerażało, dopóki nie zobaczyliśmy góry na własne oczy. 5895 metrów nad poziomem morza i 6 dni wędrówki. Kłopoty zaczęły się jednak już w drodze. Bus, który przywoził nasze bagaże na dachu, zahaczył o linię wysokiego napięcia. Dwie pary noszy do transportu osób niepełnosprawnych z hukiem roztrzaskały się o ziemię. To mógł być koniec wyprawy dla trójki wózkowiczów.
No i to, i to się trzyma, nie?
Ten się jeszcze jako tako trzyma.
Na drodze niewiele jednak dało się zrobić.
Jeden jest pokrzywiony, jeden z tych wózków, e, drugi ma zniszczone koło, ale prawdopodobnie jest to do naprawienia.
Nosze udało się posklejać, ale było to prowizoryczne rozwiązanie. Z kilkugodzinnym opóźnieniem musieliśmy ruszyć w drogę. I tu pierwsze zderzenie z rzeczywistością. Piotrek, sportowiec niezwykle silny fizycznie, nie mógł sam jechać na wózku. Trasa była zbyt trudna.
Teraz się naprawdę czuję mm, niepełnosprawny chyba, teraz.
Jarek przygotował się na ekstremalny teren. Przywiózł do Afryki skonstruowany przez siebie rower. Ale też musiał korzystać z pomocy. Dla niewidomego od urodzenia Łukasza każdy kamień to bariera. Dzięki pomocy innych szedł dalej. Angelika z zanikiem mięśni mogła poruszać się tylko na noszach. Wypadek w drodze do Maranga Gate spowodował, że grupa musiała zostać podzielona na dwie części. Z przodu idą osoby silniejsze, w pełni sprawne. Za nami osoby niesione na specjalnych noszach. To jedyny sposób, żeby dotrzeć do kolejnego obozu na wysokości 2700 metrów jeszcze przed nocą. Tempo marszu wszystkim dawało się we znaki. I ludzie, i sprzęt nie wytrzymywali trudności wspinaczki. Nosze powoli się rozpadały. I nagle cud. Nowe nosze leżały porzucone w buszu. Tak po prostu. Tylko godzina do obozu, przyspieszyliśmy tempo, ale nie udało się zdążyć przed nocą. Kolejny dzień wspinaczki był jeszcze trudniejszy. Osiem godzin marszu, niezwykle trudny teren i zmiany wysokości. Dla osób zdrowych to było spore wyzwanie. Od osób niepełnosprawnych droga wymagała nadludzkiego wysiłku.
Dla mnie największa trudność to są te wszystkie y, kamienie i te przegrody przeciwkodeszczowe. Ja po prostu wszystko muszę na rękach robić, ale może, może nie będę pokazywał, ale już są pierwsze pęcherze, tak, pęcherze.
Jak wyglądają twoje dłonie? Pęcherz na pęcherzu. Tuż przed obozem każda para rąk była potrzebna do pomocy. Ale niemożliwe stało się możliwe. Dotarliśmy w komplecie na wysokość prawie 4000 metrów.
Yes, yes, yes!
Jutro ruszamy na szczyt. Zespół już został podzielony na dwie grupy. Są znikome szanse na to, by osoby na wózkach inwalidzkich zobaczyły słońce na Kilimandżaro.
Liczy się człowiek, bezpieczeństwo, e, to, żeby, żeby wyprawa skończyła się sukcesem.
Atak na szczyt powinien rozpocząć się w nocy z soboty na niedzielę. Agata DZIKOWSKA, Wiadomości.